Dzień dobry, powiem wam jedno. Kawa kawusia, kawa kawusia wypita! Jedziemy! No tak. Środa, zapraszam was. Przejażdżka mała. O co dzisiaj będzie chodziło? O to, żeby się kręciło. No tak.
Get it, get it. Whoa. Let's go, let's go. For some fun.
Disco inferno, dance with me like thunderstruck. Stereo bordello, dance with me around the clock. Bomba alarma, come on baby, I'm the one. Cosmo get up, get together for some fun.
Get it, get it. Whoa. For some fun. Let's go, let's go.
Ale, ale, ale.
Shake that shimmy, baby, shake that shimmy, baby, go pop, pop, that shimmy, shake your booty. Shake that shimmy, baby, shake that shimmy, baby, go pop, pop, that shimmy, shake your booty.
Pojechali. Oni szosą, ja wolę ścieżką. Koń! Jak koń! Bądź jak kuń! A jak? I ogień! No tak! Płynie w tobie testosteron! Puka do twojego serca! I jest... <laughs> A jak? No tak, jedziemy! Taka łąka to mi się podoba. Tak, taki strzał chwilowy był, podkręciło mi to średnią do 26. Teraz już spada, bo ja nie lecę. Mam 28 km zrobione, godzina 4:26 i koma 27 średnio. No zaraz będzie mi spadać w dół, logiczne, ale nie dla średniej, tylko dlatego, żeby ruszyć się, żeby pobudzić trochę krążenie, oczyścić znowu, później znowu odpocząć i dalej do roboty. A później weekend. I zobaczymy, co dalej. Glashütte, miejscowość.
Kiedy już się tak wkręcę i jadę, to se tak mknę. No dzisiaj warunki są teraz na tej drodze fajne. Jadę sobie tak 27, 28 i mknę! <laughs> Z naprzeciwka też mkną. Mkną, mkną. A ja cisnę na granicę teraz i jest bardzo fajnie. Przychmurzyło, ale przynajmniej nie wieje huragan, tylko miodzio warunki. Naprawdę miodzio warunki. 30 na godzinę. Lekutko pcham korbę. I tak właśnie ma być. Turystikano i szosa. No tak. No i moje fantastyczne przejście graniczne, na którym zawsze lubię stanąć. Tym razem jadę. Tak jak mówiłem, tak sobie teraz mknę. Było więcej. O! O! Kamera czyni cuda. <laughs> Od razu noga trochę przyciśnie. Dla lepszego efektu. Nie, tak sobie jadę. 27, no teraz 30. 29, tak o, pyka mi. Z 26 minimum do 30 maksimum. A czasami sobie podkręcę trochę. Tu już trochę wysiłku trzeba włożyć. Ale się jedzie fajnie. Sympatycznie. Naprawdę. Żeby nie było krótsze ujęcie, to przytrzymam. I jedziemy cały czas oczywiście. Rewelacja. Fajnie się sunie. Pięknie. No i troszeczkę spokoju. Teraz. Dwa wdechy i spokojnie sobie myk, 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 myk. Ze względów oczywistych podskoczyło znowu 26,76. Dziękuję. Oczywiście to teraz te wykonanie i ten przejazd to będzie jakieś 63 km, cała runda. Nie ma nic wspólnego z turystyką. Nie. Ale ja mówiłem, że tu jest nutka takiego strzału, takiego nutka, takiego ścigania, ożywienia. Potrzebne, aby znowu za jakiś czas było tryt, tryt, tryt. 24, 23, 25, 20, 20. Tak. Rewelacja, moi mili, rewelacja. Do tego momentu mogłem troszeczkę jechać tak, żeby utrzymać to wszystko. Teraz od Pilichowa to będę miał trochę różniście, ostrożnie i pomału. Serio. Nie to, żebym tam nakręcał się, ale dzisiejsze warunki są rewelacyjne, to mi się podoba. A zaraz wytłumaczę, o co chodzi, bo ważna sprawa. 54 km 740 metrów, 2 godziny 2 minuty, 26,86 średnio.
48 maksymalnie. 11:55. 18,5 stopni Celsjusza temperatura. Dlaczego tak mówię teraz? Taki popis, nie? Przecież to turystyka, prawda? No dzisiaj mówiłem, że to nie ma nic wspólnego z turystyką, bo rzeczywiście nie. Dzisiaj jest po prostu przebudzenie się, pobudzenie, prowadzenie, utrzymanie swojego organizmu na pewnym poziomie. Tak. I jeszcze jedno. Ważne. To jest coś takiego, że takie właśnie osiągi dzisiaj przy takiej pogodzie, kiedy wiadomo, obowiązki i tak dalej, i tak dalej, wyjazd będzie około 63 km, bo jeszcze zostało jakieś 9, max 10, jak się zakręcę przez Arkonkę. Zobaczymy. To jest to, że pakowanie do głowy sobie, że się da, żeby zostało ten dobry impuls taki, żeby zostało to, że my to będziemy pamiętać. Słuchajcie, te średnie takie uzyskane na tych właśnie, nawet w turystyce, na tych właśnie krótkich odcinkach, gdzie nie jedziemy tak zapakowani, tylko jedziemy się po prostu przejechać. To nie jest wyprawa, to jest przejażdżka taka. I nie jechałem tutaj na jakimś pulsie takim, gdzie wysoko i <laughs> aż mi gwiazdki w oczach. Nie, ja sobie po prostu się sunąłem. Jakby były gwiazdki w oczach, to tu by było pod 30 albo nawet więcej niż 30. Średnio. Uwierzcie. Nie jechałem, bo nie na tym to polega, ja buduję sobie formę i chodziło mi o to, żeby właśnie, chodzi o to, żeby podświadomość nasza, żebyśmy zapamiętywali te dobre bodźce. Na przykład ja te 400 km jak przejechałem, zapamiętałem dobry bodziec taki, że ja się nie wykończyłem tam, że to było wspaniałe. Jedyny taki mankament tylko był, że ja tam usypiałem, ale właśnie na to radę zrobiłem już, tak? A tutaj znowu będę pamiętał, że 26 na godzinę pod 27, 26, 86 średnia do tej pory. 50, kurczę, ponad 50 km zrobiłem w 2 godziny. 50 km to miałem, jak spojrzałem na licznik, to akurat tego na kamerę nie dałem, miałem 50 km zrobione godzina 55, czy tam 50 z groszem nawet. Poniżej 2 godzin, a teraz, tak jak mówiłem, jeszcze raz nawet, 54 km z groszem, 2 godziny 2 minuty, 26,86 średnio. I to jest, chodzi o to, że nie to jakiś popis, że to ten, tylko chodzi o to, że to zapamiętujemy, że to jest w naszej głowie, że to się zaczyna nam później podświadomość taka, że będzie nam się chciało. Impuls. Jest. Zapytajcie się, jeżeli ktoś nie chce uwierzyć mi, zapytajcie się zawodowców, zapytajcie się ludzi, którzy trenują. Kodujemy takie rzeczy. I to jest impuls, to jest właśnie ten, na plus to idzie później. Bo pamiętamy, że o kurczę, tak jechaliśmy tyle kilometrów, to teraz i no. <laughs> No. Tak, dobra. To trzymajcie się, dziękuję. Krótko, ale tak miało być. Cześć.